Harry, Ron i Hermiona umówili się z szalonookim Moodim na dodatkową lekcję obrony przed czarną magią.
Pewnie się zastanawiacie, po co was tu przyprowadziłem. Tutaj nauczycie się bronić! Do roboty! I pamiętaj, stała czujność!
Jak my się tam przedostaniemy?
Rzuć na to urok! Wypatrujcie niebieskich fasolek, które zwiększają potęgę waszych zaklęć. A teraz wejdźcie do następnego pomieszczenia.
Nie ma to jak fasolki.
Wy troje, szybciej tam! Czas ucieka!
Łotoryje!
Bardzo dobrze, Granger.
Magicus Extremos!
Magicus Extremos!
Szybkie uroki!
Kapitalnie!
Super!
Rzućcie zaklęcie!
Wow, to...
Bardzo dobrze.
Uwaga!
Do utrzymania energii życiowej będziecie potrzebować dużej ilości czerwonych fasolek.
Auć! Auć!
Avifors!
Dobra robota. Doskonale rzucone zaklęcie.
Au!
Dobrze. I jeszcze raz.
Ja! U!
To było super!
Wow! Ups, przepraszam, Hermiono.
Wspaniale!
Hej, gratulacje!
Co ty wyczyniasz?
Jau!
Bardzo dobrze. Tylko nie poczuj się zbyt pewnie. Wejdźcie do nas. Spróbujcie ją zgarnąć, używając zaklęcia Accio. Nieźle. Pamiętajcie, że możecie zbierać nagrody, które są poza waszym zasięgiem przy użyciu zaklęcia Accio. Cukierki czarodziejów umożliwiają podbudowanie energii.
To podręcznik z zaklęciem Aqua Eructo.
Super!
Tylko jeden reprezentant może zwyciężyć w turnieju trójmagicznym, jeżeli przejdzie pomyślnie trzy niebezpieczne zadania. Trójka reprezentantów to Wiktor Krum, Fleur Delacour i jako ostatni Cedric Diggory. Harry Potter.